Mmm, uwielbiam lejsy. Nie rozumiem. To wszystko? Skończyły się? To okropne. Co mam teraz jeść? Właśnie. Muszę tu ściągnąć pomoc. Użyję do tego mojego lasso. Lindo, zacznę od ciebie. No dalej! Uderz go! A masz! Ojej, co się dzieje? Zaraz się przewrócę. No dalej jeszcze trochę! Jak miło jest siedzieć sobie spokojnie w letnie popołudnie. Ola Boga! To pańskie zamówienie. Autorski przepis szefa kuchni. Czyli mój. O kurczę, coś mnie ciągnie. No to oczywiście oryginalny sposób podania. Gdzie my jesteśmy? Co tu się dzieje? Witam w challenge'u! Chcę, żebyście w pierwszej rundzie zrobili mi orzeźwiającą lemoniadę. Co tam masz? Lemoniadę? Jasne. No dobra, dostaniesz lemoniadę. Prościzna. No, no, już wiem, od czego zacznę. Musimy wziąć cytrynę i wycisnąć z niej wszystkie soki. Nie wystarczy od tak ją wycisnąć. Trzeba użyć na niej technik karate. A masz! Ale to wciąż za mało. Teraz czas na wałek do ciasta. Użyję go, aby cytryna dała dużo soku. Gotowe. Teraz możemy ją wycisnąć do wody. Ale super! No to i ja zacznę. Ale chyba nie użyję cytryn. Są zbyt kwaśne. Zamiast tego wezmę dojrzałe pomarańcze. Są o wiele smaczniejsze. Łatwiej je też wyciskać. Ała! Moje oczy! To boli! Głupie cytrusy! A miało być tak pięknie. Babciu, oczy mnie bolą. Linda, po prostu musisz być troszkę ostrożniejsza. Kurczę, będę musiała wymyślić coś innego. I mam już pomysł. Po co w ogóle zawracać sobie głową jakimiś przygotowaniami? Jest przecież kola, którą kochają wszyscy. Wystarczy tylko przykręcić ją do specjalnej maszyny, która będzie nalewać kolę do szklanek. Właśnie tak. O kurczę, nie myślałam, że butelka będzie taka ciężka. Ale udało się. Serio? To zwykła kola. A ja zamierzam zrobić kilka lemoniad do wyboru. Do każdej mam specjalny syrop. A z pomocą tej maszyny mogę nie tylko dobrze wymieszać syrop, ale także napełnić lemoniadę odpowiednią ilością gazu.
Nalewamy pysznego syropu. Zakręcamy. I naciskamy guzik. Tylko spójrzcie. Super, co? A moje arcydzieło będę podawać w puszkach od Fanty. To po prostu świetny pomysł. Jak zawsze. A żeby było jeszcze ciekawiej, przylutuję z powrotem wieczka puszek. W ten sposób uzyskam niesamowity efekt. Miley nawet się nie zorientuje, że zrobiłem tę fantę sam. Ale mój wariant smakuje o wiele lepiej niż zwykła Fanta. Ułożymy to wszystko na półeczce i można podawać. Po co tyle kombinować? Miley uwielbia zwykłą domową lemoniadę. Poczęstuję ją właśnie taką. No wow! Nie spodziewałam się, że zastanę tu aż tyle lemoniad. Najpierw spróbuję lemoniadę babci. Oj, rety, jakie kwaśne! Nie da się tego pić. Chcę coś innego. O, kola! Ale super! Mam tu nawet specjalny kubeczek. O nie! Ta butelka zaraz wystrzeli w kosmos. Właśnie tak. O kurczę, nie spodziewałam się tego. Jestem na nie. Został ostatni kandydat. Cały automat różnej lemoniady szefa Quentina. Dobrze, że mam pieniądze. Wyciągam. Ojej! To chyba Fanta. Spróbuję, jak smakuje. O tak! To jest lepsze niż Fanta. Quentin, gratuluję zwycięstwa. Dziękuję. Starałem się. Tym bardziej chcę coś bardziej sycącego. Poproszę o lody. Dostaniesz lody. Oczywiście, wnuczko. Lody? Już mam pomysł. Dlaczego by nie użyć koktajli mlecznych Nesquik i patyczków od lizaków? Dobrze, że mam ich mnóstwo. W dodatku mogę zjeść całą masę chupa chupsów. Super! Co za szczęście. Dobra, patyczki gotowe. Pozostaje tylko wbicie w te kartoniki. A teraz włożę je do zamrażarki, żeby zamieniły się w lody.
No i gotowe. A ja zrobię lody z naturalnych składników. Specjalnie na tę okazję przyniosłam dżem, który sama robiłam. Miley go bardzo lubi. Mam też specjalną foremkę do lodów. I zaraz jej użyję. Kładę do foremek dżemik. Wstawiam patyczki. No i do zamrażarki. To nie potrwa długo. Ale żeby nie przegapić, nastawię zegarek. Da mi znać, kiedy nadejdzie czas na wyjęcie smakołyków. A na razie postoję tutaj sobie i poczekam. A może nawet się zdrzemnę. To wszystko jest zbyt banalne. Aby zrobić lody, użyję specjalnej płyty mrożącej. Umieszczę na niej kawałki egzotycznych owoców. A następnie przerobię to wszystko na pire. Dalej zaleję śmietanką. I dobrze wymieszam. Myślę, że moje lody są gotowe. Czas je wyjąć. Okej. Zdejmujemy kartonik. I próbujemy, co wyszło. Mmm, nierealnie pyszne. Dobra. Moje lody z owoców egzotycznych gotowe. Muszę teraz je zwinąć w ruloniki. No właśnie o to chodzi. Teraz to samo trzeba zrobić z innymi owocami. To będzie kiwi. Miley na bank posmakują te wieloowocowe lody. Teraz bierzemy mango. To będzie moje kulinarne arcydzieło. Spójrzcie tylko, jak apetycznie wyglądają te lody. Wygram na pewno. Dodam kilka owoców i można jeść. Moje lody też są gotowe. A gdzie jest babcia? Szła do lodówki. Oj, co się stało? Przez przypadek zasnęłam. Muszę lecieć. Ciekawe, co moja wnuczka powie na lody babci. Smacznego!
Wow, to wszystko wygląda bardzo apetycznie. Tym razem spróbuję lodów Lindy. Mmm, są pyszne, ale takie zimne. To nie lody, a prawdziwy kawałek lodu. A teraz zobaczymy, co przygotował dla mnie Quentin. Ojej, jakie pyszne, smakowite, ale znowu mega zimne. Chociaż to lody, czego się spodziewałam. Zjem jeszcze troszeczkę i wezmę się za porcję babci. Ojej, ale ładnie wygląda. Moja kochana, bo się przeziębisz. Babcia musi cię ogrzać. Proszę, trzymaj. Czapeczka i szaliczek. Nie chcę, żeby moja wnuczka zamieniła się w bryłę lodu. Dziękuję, babciu, od razu lepiej. A tak przy okazji zrobiłaś naprawdę dobre lody. Jesteś zwycięzcą tej rundy. Dziękuję, wnusiu. Dla ciebie wszystko. Ojej, na żywo te torty wyglądają jeszcze lepiej niż w telewizji. Co tam wisi? Nie wiem. A ty co masz? Ojej, jaka piękna piniata. Jest cała złota. Ciekawe, co w niej jest. Na pewno coś fajnego. Rozbiję ją kijem baseballowym. Ojej, co za cuda! Korona, świecidełka, monety. Słodkie złote monety. Normalnie oszaleję. Co za bogactwo! Zaraz udekoruję mój tort złotymi monetami i diamentami. Jaki piękny królewski torcik. Teraz mam prawdziwy deser dla księżniczki. Wiem, założę na siebie koronę. Teraz jest fajnie, mój wizerunek pasuje do tego błyszczącego tortu. No i co jeszcze powiesz? A ty nie masz takiej korony, Emma. Ciekawe, co ja tu mam, jakoś dziwnie pachnie. Ostrożnie. O nie, to jest obrzydliwe. Ostrożniej, nie rzucaj swoich śmieci na moje ciasto. Dobra, trzeba to jakoś posegregować. Aj, to robale! Jakie obrzydliwe! Jakiś śmierdzący ser. Lepiej ocencie mój torcik. Co o nim sądzicie? Spójrzcie na mój śmierdzący, ale bardzo ładny. Co, muszę zjeść chociaż kawałek z tymi paskudnymi robalami? Postaram się. Nie, nie mogę, nie dam rady. Masz problem. A ja chętnie zjem mój tort. Tak pięknie pachnie.
Jest pyszny. O tak, złoty czupa chups. A co ty masz? A ja mam przypalone tosty, porażka. Zjadaj je. Mam pomysł. Okroję ten tort dookoła. Wezmę tosty i z nimi zrobię to samo. Potem pokroję je w paski i bardzo ładnie udekoruję mój tort tymi tostami. Właśnie w ten sposób. Patrzcie, może nie wyglądają zbyt apetycznie, ale tworzą przepiękny domek. Bardzo mi się podoba. Co o tym sądzisz? Tak sobie. Zobacz, co ja będę robić. Zakładam okulary. Sięgam po kij i BUM! To był mój złoty czupa chups. Poproszę o rondel. Zamierzam podgrzać te złote kawałeczki lizaka i zamienić je w złoty płynny karmel. Tylko spójrzcie. A teraz namaluję złoty diament. Jest piękny. Właśnie nim udekoruję mój tort. Diament, korona i jeszcze jeden diament w złocie. Tak pięknie komponują się z błękitem. Całość posypię złotą posypką. Mam prawdziwie królewski tort. Jest taki piękny, naprawdę cudowny. Mój jest lepszy. Taki domek mi wyszedł, jak wam się podoba. Mój królewski tort jest bardzo ładny, prawda? Myślę, że zjem kawałeczek. Wezmę kawałek ze złotą ozdobą. Mmm, jakie to jest pyszne. Też chciałabym spróbować, ale będę musiała jeść ciasto z tymi przypalonymi tostami. A nie bardzo mam na to ochotę. Wygląda niezbyt apetycznie. Kurczę, nawet nie da rady tego ugryźć. Auć! Jakie to zabawne, Kate. Nie widzę w tym nic zabawnego. Surowe ziemniaki? Jak można nimi udekorować tort? Nie rozumiem. Wow, Skittlesy! Patrz, patrz, mam ogromny automat ze Skittlesami. Nacisnę przycisk. I mam jednego Skittlesa. Wow! Zjem go. O, mam pomysł. Podstawię tort pod automat i nacisnę przycisk.
Co? Tylko jeden cukierek? A jeśli nacisnę przycisk kilka razy? Działa, ale trwa to tak długo. Ponaciskam szybciej i mocniej. Hurra, góra Skittlesów wysypała się na moje ciasto. Właśnie to, co trzeba. Zjem garść tych pysznych Skittlesów. Jakich dużo! Odlot! No i gotowe. Mam niesamowity tort z drażetkami. Kurczę, ja mam jakieś ziemniaki. Ale wymyśliłam coś ciekawego. Lakiery do paznokci poproszę. Tego właśnie potrzebuję. Pomaluję ziemniaka lakierem do paznokci, żeby ładnie wyglądał. A teraz narysuję literę białym lakierem. Proszę, mam wielkiego ziemniaczanego Skittlesa, a wręcz cały talerz wielkich ziemniaczanych Skittlesów. Pozostało tylko umieścić je na torcie. No bardzo ładnie mi to wyszło. Rzeczywiście. Ale czyj tort jest lepszy? Spójrzcie na moje ciasto z ziemniaczanymi Skittlesami. Ocencie mój pyszny tort z prawdziwymi Skittlesami. Najfajniejszy w historii. Zaraz go pokroję. Ukroję taki zgrabny, pyszny kawałek. Ojej, jak apetycznie wygląda. Co za uczta rozpływa się w ustach. Wspaniały tort. Kurczę, ja też chcę. Mam piękny tort, ale chyba nie będzie smakować, bo wiem, że tam są surowe ziemniaki. Dobra, spróbuję mimo wszystko. Ciężko się gryzie. Okropność, fu! A mój jest pyszny. Wow, srebrna huba buba. No to lubię. A ja mam suchy makaron z zupek chińskich, co nie jest takie złe. Powinien być smaczny. Udekoruję nim mój tort. Ekscytujesz się zwykłym makaronem? No okej, moja srebrna huba buba, zamierzam ją otworzyć. Owinę nią całe ciasto. Wygląda świetnie, bardzo ładnie i smacznie. A teraz nadmucham duży, srebrny balon. Wow, jaki piękny! Położę go z wierzchu. Znowu mam królewski tort. Jestem geniuszem. Wow, jaki ładny. Ale zobacz, co zaraz ja zrobię. Najpierw rozbiję makaron na małe, drobne kawałki.
Powstanie z tego świetna posypka do tortu. Zamierzam go w ten sposób udekorować, patrz. Myślę, że wyjdzie pysznie i ładnie. Ozdobię tym calutki tort. No, wychodzi mi całkiem nieźle. Wyciągnę troszkę tortu ze środka i jeszcze troszkę. Oczywiście trzeba też tego spróbować. Jest naprawdę dobry. A ten kawałeczek pokruszę do środka. Na pewno będzie pysznie.
Yeah.
Teraz zaleję to wszystko gorącą wodą. Ojej, wyszedł mi gorący tort makaronowy. Mój i tak jest lepszy, nie bo mój. Spójrzcie na to arcydzieło. Moje ciasto jest niezwykłe. Mam zamiar je zaraz spróbować. Mmm, jakie apetyczne. Wyszło całkiem nieźle. Zjem je całe rękami. To jest takie dobre. Fu, to obrzydliwe. Spójrz na mój tort. W końcu wezmę kawałeczek. Jest taki apetyczny. Ostrożnie. O nie, mój balon pękł. Szkoda. Ale zobaczmy, jak smakuje. Mmm, bardzo dobre. Zrobiłam naprawdę pyszny tort. Ma niesamowity smak. Subskrybujcie kanał multido, żeby nie przegapić równie zabawnych i smacznych challenge'y. Do zobaczenia, pa pa!